Hola compañeros, mi nombre Mateo i zapraszam do <clears throat> kolejnego odcinka z serii Disciples 3. Momencik. No i mamy tego gada do ubicia, na którego jeszcze nie chcę iść. No, nie, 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 ja chciałem go minąć, ja chciałem go tylko minąć, nie, nie, nie. May you be cast back into the abyss, demon. This beast is ours. Its bodies shall serve Mortis. I've heard much your experiments, but I need neither its bones nor its treasures, but only its heart. But if you so wish to find your peace, then I shall strike you down. The heart, very well, you may take it. We will not interfere, but leave the skeleton intact. Not so fast. No one but better than commands me. For your pride you shall die again. Najpierw z jakimiś nieumarłymi tu walczymy. To dobrze, expy sobie dobijemy na nich, tylko no 500 raczej nam za to nie wpadnie. No ale coś tam wpadnie. Jest w ogóle dwóch dosyć groźnych magów, ten nekromanta zwłaszcza. Ten czarownik tutaj, ten też jest mocny, 71 bije aż w obszarówkę. A nekromanta to w ogóle 107 jeszcze. Jak mu wejdzie ta umiejętność, to już w ogóle będzie cholernie niedobrze. No i te szkieleciki są też dosyć groźne, ale to na spokojnie. Możesz podleczyć. Ty, jako że jesteś łotrzykiem, możesz od razu wejść w to miejsce i będziesz sobie od razu walczył z golemkiem. Dobra, to na luzie. Ty jakbyś mogła sięgnąć tego pajaca, tego nekromanty, go zmienić najlepiej. Ty nie masz osłony, nie. Weź spróbuj sięgnąć tego pajaca i go zmień w chochlika.
Transformatio!
Bo trzeba się pozbyć chociaż jednego źródła obrażeń. Ty tu podejdź i na razie zwejtuj. Ach, tego nie trafił, bohatera trafił. Strasznie dziwne, no ale okej. Bohaterze, bo ty masz inicjatywę w sumie taką, że możesz tu podejść.
How can I help?
Ty się tu trochę przesuń i lecz wszystko.
I recover.
Ty masz teraz dwa ciosy, to to zabijasz. Albo użyj znowu tego. Nie, nie wykonuj kolejnego ciosu, nie ma po co. Nie bierz osłony. Bohaterzy, przesuń się tu. Ach, kryt niepotrzebnie na końcu. No i te kości mi zadały jeszcze obrażenia. Ten tutaj się przesunął kawałek, nic mu to nie dało. Możesz użyć sobie tego na tym. I od razu go sobie uderz. Pięknie. Dobra, bohater. Ustaw się tutaj i tutaj. Tego krytnij. Pięknie. Problem w tym, że ten nekromanta... A nie, nekromanta zostanie zabity przez bochcia zaraz.
Dobra, to ty zabijaj to. Bohater. Przesuń się tu kawałek, zabij tego. Ty, laska, podejdziesz kawałek i tamtego weź zmień. Może krytniesz i zabijesz? 75%, ale nie wystarczyło. Lecz. I teraz tak, ciebie możemy spróbować zakrytować. 112. Jeszcze jeden cios. Dobra. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, naprawdę to świetnie wyszło. Chochliczek oczywiście musiał podejść, no to już bohater weźmie na klatę. No, w sumie to dosyć easy to poszło wszystko. Kryt, kryt. Okej.
I recover.
Antypaladyn zdobył poziom, spoko. 130, no. Nieźle w sumie, ale... Why do you smile, Vessel? Your energies are restored? Moments ago you seemed tortured. Look, when your body dies, it will look like this. And yours will crumble to dust. But you don't seem to be bothered by this. The dragon seems powerful. No, smoka jeszcze nie będziemy atakowali. Fajny debuff, mocny. Dobra, na razie przejdźmy się dalej. Bo ja tutaj muszę jeszcze gdzieś spróbować dobić te exp. Tu jest jakiś gryf. Jest sam. Jakby miał chociaż maksymalny poziom, to coś by tych expów dał więcej, a tak to taka bieda. Od razu będzie chciał do mnie podejść w ogóle. No dobra, niech podejdzie. Jak ty masz na obuchy? Kiepsko. Demon ma spokój, bohater. No przygotuj się tam. Na dół poszedł. No weź tę osłonę. Czemu nie? Możesz się tu przesunąć, tak się to miejsce nikomu z mojej armii nie przyda. Możesz go tam...
Transformatio!
On się w tłustego zmienia. No to nie fajnie. Ale trudno. Weźmiemy go tu. Nie trafił świetnie. Pięknie. A, 20 tylko accuracy. Kiepskie statystyki mu wylosowało. Duże obrażenia, ale bardzo mała celność. Bij dalej. A ty musisz podejść i znowu sobie dać to. A weź to osłonę. No i ciągle nie trafia Bochcia, świetnie. Dobra. Bochcia znowu możesz cios wykonać. Dobrze, że bez krytów, bo on tę miazmę ma, która... Ile ona by tam zadawała? 96, no to nie jest mało. No, to mogłeś tutaj trafić. Jako osłona przed umysłem tutaj? 50% aż. To nic, lecz. I tak go zabijemy, zanim się ruszy.
Świetnie. Bardzo ładną inicjatywę w ogóle. Na końcu kryt niepotrzebny, ale ta miazma i tak już nawet nie zadziałała. Już koniec walki, dobra. Ile expów? Bardzo malutko, bardzo mało. No weaklings, weaklings. To jest mocne. Znaczy, wydaje mi się, że to i tak jest prostsze od smoka. Chociaż sam nie wiem tak naprawdę. To... A co tutaj jest? A to jest ten troll. I tam też jest troll. Kurczę, no nie wiem, to bije ziemią i jeszcze zatruwa za 59. A ja ciągle mam tylko manę gejów i ten i piekielną. Nic poza tym. Straszna lipa. Naprawdę, do dupy jest. No nie wiem właśnie, czy tego smoka, bo miałem jeszcze tutaj skręcić tam na dół, w tę lewą część mapy. Ale chciałbym spróbować to zrobić, tylko... No 17 inicjatywy ma tylko. Momencik, bo to trwa 3 tury aż. Ja sobie to rzucę dzisiaj.
Rest me.
I teraz pytanie. To będę mógł, to będę mógł, to będę mógł. Dobra. Na razie już zmienię dzień. Teraz koniecznie sobie dwa buffy, czyli to i to. Teraz znowu zmiana dnia. Jestem teraz na 3 buffach. I teraz to się nie za bardzo przyda. To jest słabe. Te uniki zmniejszymy temu. I odporność na piercing i jeszcze trochę obrażeń zadamy. Demon coś tam więcej zada dzięki temu, bo on cały czas piercingiem. No spróbujmy w to wejść. Boję się tego trochę, ale no powinno być łatwiej niż ze smokiem. Mam nadzieję. Podejdź, lecz. Tfu, lecz. <laughs> Po prostu przygotuj się.
On our side.
Ty na defie. Na razie zwajtuj. O. Podejdź tutaj bito. Pewnie, że w ogóle stąd to biła. Ała, ale mocno walnęło. O, zrezystowała truciznę, dobrze, bo...
59. Na śmierć masz podatność coś? No ja masz odporność nawet, dobra. Podejdź i od razu dajemy to. Ustaw się tu, laska. Tak, ulecz.
Ah, better.
Ty paladyn niestety nie był sięgnięty tym healem, ale trudno. O, wzmocnił się dzięki temu też. Też nie głupie. To bij, to krytami mam nadzieję. No właśnie mu te uniki zmniejszyliśmy o 10 też po to, żeby w to krytać. Dobra. Ładnie, cały czas ta uczta wchodzi. Jeszcze jeden atak będziemy mieli. Weź to od tyłu. Świetnie. Trucizna mnie tutaj zjada, ale to nic. Pięknie, bez problemu to w ogóle pójdzie, nie? No zabij. Bez kryta. Nie, dobra, to na easy, to już tutaj piorunem to. I heal na końcu w tego pójdzie taki mocny. No, dobra. Pięknie, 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 fajnie. I nie sprawdzimy ile expów, ale no, wiemy, że niewystarczająco, skoro nie spoziomowaliśmy. No i tak jestem zmuszony, widzę, iść tutaj. Jeszcze mogę to spróbować, tam też nie jest łatwo, ale no trzeba próbować. Tego smoka to na pewno jeszcze nie, a tu jest jeszcze coś... Albo dobra, to zaraz. A, to już odwiedzałem. Nawet nie pamiętam. Weźmy ten kamień i przejdźmy się tam. Aha, mnie tutaj w ogóle to rani. No tak. No ale no muszę tam iść. No, gdzieś muszę. Jest taki zalążek zepsucia. Oni dopiero w trzecim poziomie mają heala, ale też taki, że zamane życia. Musimy spróbować to pokonać, to tam dużo ten zalążek nie bije. A ja tak naprawdę się bardziej wyleczę na tej walce niż zranię. Powinno być dobrze. Możesz się przesunąć w razie czego i ulecz.
Ah, better.
Ty tam możesz już bić. On tam mnie trochę popieści, ale bardzo mało. No, już jej heal jest lepszy niż jego obrażenia, chyba. No, niewiele, ale jest. Dobra, to zakończymy już to. I jeszcze jeden cios. Dawaj, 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 dawaj. Nie przedłużajmy, dawaj bit. I heal tutaj. Dobra, jest gitara, jest świetnie. No słabe uszy, no. Harus ma level 9. Jeszcze jeden tylko może zdobyć na tej mapce, na tej mapce. Jest tam coś ciekawego? Jakaś informacja? Nie. Nic. 0. 0, 0.
Aha, a nie, tu jest przejście. Dobra, już się bałem. Ochrony przed żywiołami, to sobie weźmy.
Where is the battle?
I z tym buffem, z tym smokiem by się przydało walczyć, z tym buffem właśnie. No ale idziemy dalej tutaj odkrywać. Templariusz. No dobra, są walki. Jeszcze. No, trzeba dobić do tego Molocha. No z Molochem będzie prościej z tym smokiem po prostu. Już nawet nie chodzi mi o samego Molocha, niech ten Harus też nawet ten 10. dobija. Już ostatni poziom, już damy mu jakieś tam statystyki przydatne i będzie fajnie. Tutaj się ustaw, zwejtuj. Ty możesz leczyć od razu.
I recover.
Ty się możesz tu ustawić nawet i przygotować tym. Możesz wziąć go na klatę.
I shall strike first.
No nie bardzo uderzyłeś pierwszy, no ale okej. O tego ducha od razu możemy zdjąć w ogóle. Bardzo ładnie. No bij, od razu ściągnij mu tę osłonkę. Bohater to zabija. Teraz wy się rzucacie na antypaladyna. Chyba że ten ustanie tutaj głupio. No ja, dobrze się ustawili. Dojdą. Obydwoje. Dobra.
I recover.
Bochcio, możesz stąd zejść i bij. Weźmiesz sobie osłonę przy okazji, ściągniesz z nich. Ty ściągniesz osłonę z tego. Dobry kryt, bardzo ładnie. Jeszcze jeden cios. Nie trafiają. No i właśnie są tacy beznadziejni, że nie trafiają.
Await.
Dobra, no ulecz, ulecz, ulecz. Masz co leczyć, to lecz. Tego proszę. Może jakimś krytem, o.
Body is
O tego bij. Harus możesz dobić tego.
without
Demon. Myślałem, że jeszcze kryt jakiś wejdzie, no ale dobra, trudno. Demon to dobije i tak i się podleczy. Dobra. Pięknie. Bardzo ładnie. 100 expów.
weaklings.
No w tym odcinku chyba jeszcze tego smoka nie będziemy robić, ale no zobaczymy. Może właśnie na końcu tego odcinka zrobimy smoka.
I grow impatient. With all haste.
Jezus Maria.
No na to też się trzeba zbuffować, tak samo jak poprzednio. Najpierw wrzucamy to, co trwa 3 tury. Zmiana tury.
The goal lies ahead.
Możemy zrobić kroczek. Zrobimy teraz te dwa buffy do uników i do siły szybkości. Zmiana tury. I teraz zmniejszamy jemu uniki i odporność na piercing. Dobra.
Let us see.
Gorzej jak przyzwie te ścierwa. Jak on to przyzwie, to będzie bardzo, bardzo przewalona walka. No, mam nadzieję, że tego nie przyzwie. Zobaczymy. Niech on zaatakuje, niech on niczego nie przywołuje. Naprawdę mam taką nadzieję. Kurwa. Ja pierdolę. Ja nie wiem, czy ja tego już nie przegrałem przypadkiem. Otoczył się śmierciami. Trzeba zrobić wyrwę. To jest fajny debuff, ale to bym wolał na smoka. Jego celność by spadła ładniej i by nie trafiał może nawet. Ale <laughs> przewalona walka. Na powietrze są podatne. Ten nie. No trzeba spiorunować tutaj jednego z tych dwóch. Trzeba się przebić przez to. Nie starczy. O, świetnie. Oj, możesz jeszcze kroczek zrobić. Możesz już to bić. Nie wiem, czy się opłaca. Może lepiej uderzyć jednego... Może jednak tych Reaperów trzeba będzie sprzątnąć. Wszystkich. Tutaj podejść, tego bij. Bochcio, dobijesz to? Dobijesz. To ustaw się tam od dupy strony jakoś. I teraz 4 śmierci będzie biło. Bohatera nie Świetnie, pięknie, pięknie. Pięknie.
Tutaj gorzej już. Trucizna weszła. Drugi cios w nią. No nie, teraz w tą. A, trucizny rozdają. A oni silną mają truciznę? Nie jest taka zła. Ten ma taką aktywowaną, która jest bardzo słaba. Ale on zamiast zaatakować musi tego użyć, więc on w autoataku nie ma tej trucizny. Bohater, możesz wziąć osłonę. Weź, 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 weź. Pięknie. Nie, no bohatera to już nic nie zabije, to on ma 236 uników. Dobra. Te śmierci będę wolał sprzątnąć chyba jednak, wiecie. Szkoda, że paladyn tu stoi, demon nic nie zrobi w kolejnej turze. Dobra, bij to. Kryt pięknie. Wy nie jesteście w ogóle ranni. Demon też nie jest. Weź się cofnij. Podlecz tutaj. Ty bardziej z tyłu śmierć weź tam zachochlikuj, żeby się zbliżyła do mnie. Mi się nie chce do niej iść. Niech ona sama podejdzie. No też trzeba defa dać. No i dobra, atak. Atak. W tych dwóch. Dobra, to bez tragedii. Teraz tak, ta śmierć. No jak nie zabije i tak, to dajmy może sobie ten dodatkowy atak, może się przyda. Tutaj w bohatera w ogóle ciągle... A, trafił i zatruł. No dobra. Tutaj gorzej. A w kogo? W tego. Dobra, to jak wolą trucizny rozdawać, zamiast się fokusować tutaj na takie, co może już zginąć, to luz. Tylko gorzej, jak one mi tu padną. Bo jak one padną, to to ścierwo się wyleczy. Znaczy, ja tego nie fokusuję, więc jak się wyleczy, to mnie to nie zaboli jakoś bardzo. Jeszcze bardziej się odsuń.
I recover.
No coś mi zginie. Bo on jeszcze jeden cios wykona i tam mi to popada. No ale trudno. Tego nie ma co. Tego dobi, bo akurat masz fajne obrażenia na to. Kryt wszedł. A ile ty bijesz, demon? 130. Uuu, dobra. Dobij tego chochlika jednak.
You are finished. I am without.
Dobra, bohater. Bijesz to. Inicjatywę tutaj sobie zwiększacie. A nie, już nie ma uczty na sobie. To bieda.
A, przesuń się tutaj i weź go tak. Oż ty. Dobra, ważne, że on może zabić tylko albo ją, albo ją. Nie zabije mi dwóch. Chyba że się bardziej skusi tutaj, żeby trójkę uderzyć, ale pewnie będzie wolał jedną z tych dwóch za... Epidemię rzucił. I ta epidemia się stakuje z trucizną tego. To groźnie trochę. Ale niewystarczająco. Wydaje mi się, że już w tej turze to wygram. Ta śmierć tam ciągle stoi, ale to tam już nieważne. No, groźnie tutaj. Ale podleczę. To weź chodź, Noel. Podlecz tą, żeby ona przeżyła jeszcze.
I recover.
Better.
Dobra, bijemy tego. Jak on zginie, to on zniknie.
Transformatio!
Demon, demon, musisz to dobić. Kurwa mać, debil, no debil. I dobra, jedną tylko zabił. Dużo się nie wyleczył.
Mortal pain.
Ach. Bijmy to. Zabijmy to. Dobra, wzmocnił się mój ten, antypaladyn. Ale trzeba to zabić przecież. Jest coraz gorzej. Piorunem go. Weź się zbliż trochę. Dobra. Jest MOLOCH. Mamy Molocha. Ciężka walka. Nie? Expów dużo nie dało, ale bardzo ciężka walka. Wskrzeszonko mamy, to użyjmy. I tira tak. Tutaj mamy leczonko, świetnie. I tu mamy z jednym szkieletem czempionem walkę. To możemy zrobić. Damy radę. Jest jeden, sam możemy go zmienić w chochlika. Bez większych problemów, myślę, do porobienia. Ile tam jest? 180 zmiażdżenia. No, przygotujmy się. Tutaj wait. Heal.
I recover.
Ty masz na obuch w ogóle takie odporności, że słuchaj, idziesz do niego od razu i się z nim lejesz. Ach, zwiększyłem mu obrażenia w ten sposób. Ale użył umiejętności takiej, że nie zaatakował przez to. Dobra, zmieniamy go w chochlika. Podchodzimy z tej strony, bijemy go. I teraz mój antypaladyn dwa ciosy w tego chochlika ma. Duże uniki ma. Duże uniki mu wylosowało z tych skilli tutaj. No i antypaladynem nie trafiłem przez to. Drugi raz nie trafiłem, tego się nie spodziewałem. Ty nie, ty weź MOLOCH.
Moloch ma już ponad 1000 zdrowia, to jest już bardzo fajna jednostka tak naprawdę, bez żadnych tam buffów do życia. Bardzo spoko to wygląda. 1 HP. No zabij to. Świetnie. Pięknie.
Finding a word.
Bohater na maksymalnym poziomie już jest dobra. Dobra. Słuchajcie, bo ja bym chciał dzisiaj krótszy odcinek nagrać, też pewnie zauważyliście, że mówię cicho, ciszej, bo jest późno już. Jest późno. 2 w nocy, a jutro do pracy. A chciałem nagrać ten odcinek jeszcze, bo dzisiaj nic nie nagrałem kompletnie i prawdopodobnie przez to nie będzie żadnego materiału na jutro. O Jezu, w ogóle czy ta gra się zacinała przez całą ten... No teraz dopiero zauważyłem, że się to mogło tak naprawdę ścinać cały czas i możliwe, że materiał jest do wrzucenia, ale mam nadzieję, że nie. No chciałbym to wrzucić jednak. Będzie trzeba poobniżać jednak tam ustawienia, bo ja ostatnio pozwiększałem ustawienia, żeby się lepiej Disciples 2 i World's Battle Cry 3 nagrywało. No i chyba będzie trzeba tam coś wrócić. Te krwawienie chciałem, nie? Trzeba wziąć to odkrywanie trochę useless, no ale weźmy to. Może znajdziemy gdzieś altarkę i będzie krwawienie. Dobra, to kończę już ten odcinek. Zwłaszcza, że się zacina, ale nie no, kurde, nie wiem. Będzie trzeba pewnie jeszcze raz to nagrać. Zapiszę to na jakimś innym save'ie i będzie do powtórzenia pewnie. Ale w razie czego, jakbym jednak tego nie usuwał, tylko bym wrzucał na YouTube, to dziękuję za uwagę. Ja byłem Skowron 5, pozdrawiam, polecam i dziękuję za uwagę. Na razie.